We wtorek za 1 dolara trzeba było zapłacić 80 rubli, a za 1 euro 100 rubli. Rosyjska waluta nigdy jeszcze nie była tak słaba. Zdaniem Krzysztofa Berendy z RMF FM to największa strata tego tygodnia.
Można się oczywiście z tego cieszyć, że unijne sankcje nakładane na Rosję działają, zresztą nie tylko unijne, ale także amerykańskie, no ale to także odbija się na nas. Mieliśmy duże osłabienie polskiego złotego, to się odbiło także na giełdzie, to może powodować jakieś reperkusje. Oczywiście my tak nie będziemy cierpieć jak Rosjanie, ale niepewność nie jest dobra.
Stratą jest również raport agencji Reuters dotyczący Polski, uważa Martyna Mroczek-Kowalik z Onet Biznes.
Polska zmarnowała około 100 milionów euro na bezsensowne lotniska. Raport przede wszystkim wymienia Radom, Lublin i Łódź. Idą na to nie tylko środki unijne, ale też środki samorządowe. I nie rozumiem, dlaczego w takiej sytuacji w tych miejscach nie rozwija się transportu, który byłby bardziej sensowny i bardziej też przyjazny dla środowiska, czyli kolei.
Jacek Strzelecki za stratę tygodnia uznał plany Ministerstwa Finansów w obliczu dużej skali nieprawidłowości dotyczących podatku VAT.
Ministerstwo Finansów zupełnie sobie w tym roku nie poradziło z pozyskiwaniem wpływów z tego tytułu do budżetu państwa. I resort finansów zapowiada, że w przyszłym roku 12 branż będzie wziętych pod szczególną lupę. Co to oznacza? Prawdopodobnie bezwzględne sprawdzanie rozliczania VAT-u. Jak to będzie wyglądało? Zapewne przedsiębiorcy będą na pozycji przestępców.
Dobre wieści płyną natomiast z Komisji Europejskiej, która zatwierdziła polski program rozwoju obszarów wiejskich.
Z tego programu jasno wynika, że przez najbliższe 6 lat, czyli do roku 2020, w obszarach wiejskich powstanie duży rynek pracy dla ludzi także z miasta. Program się skupia między innymi w takich obszarach jak marketing i reklama. Rolnicy sobie w tym zakresie słabo radzą.
Zyskiem tego tygodnia są również plany PZU.
Największy w Polsce ubezpieczyciel na poważnie myśli o wejściu w segment medyczny. Firma kupiła już kilka należących do tej pory do Skarbu Państwa placówek, a od stycznia zamierza budować całą sieć prywatnych placówek medycznych, które mają stanowić konkurencję dla znanych sieci takich jak LuxMed, NLMed czy Medicover.
Zysk to również decyzja szwajcarskiego Banku Centralnego o wprowadzeniu ujemnych stóp procentowych.
Ta decyzja Narodowego Banku Szwajcarii działa dla nas na dwa sposoby, bo po pierwsze obniża się oprocentowanie tych kredytów we frankach, mówiąc najprościej, bo się obniża stawka LIBOR, która jest elementem oprocentowania, a po drugie mocno się obniżył także sam kurs franka szwajcarskiego.
A przed świętami oszczędność 50 zł na miesięcznej racie dla wielu może okazać się zauważalna.